Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dotarła do nas wiadomość o śmierci Barbary Sienkiewicz, aktorki, która największą popularność zdobyła jednak nie swoimi rolami, ale życiem prywatnym. Została bowiem okrzyknięta najstarszą matką w Polsce. Kiedy urodziła swoje dzieci, miała 60 lat. Jak się domyślacie, budziło to ogromne kontrowersje. Wiele osób mówiło, że kobieta w takim wieku nie będzie w stanie wychować swoich dzieci. I niestety ten najczarniejszy scenariusz właśnie się ziścił. Jak wyglądało życie Barbary Sienkiewicz? Jak wyglądało jej rodzicielstwo? Czemu zdecydowała się na dzieci w tak późnym wieku? I jak wyglądała jej walka o finanse? A także wcześniejsza kariera zdradzę Wam w dzisiejszym odcinku. Opowiem także o jej ostatnich chwilach i o tym, co najprawdopodobniej stanie się z jej dziećmi. Jeśli jesteście ciekawi, serdecznie zapraszam Was do oglądania. Barbara Sienkiewicz urodziła się w 1955 roku i przez lata pracowała głównie jako aktorka teatralna. Była właścicielką stworzonego przez siebie teatru. Tam reżyserowała spektakle, a także sama występowała. W 1977 roku stawiała swoje pierwsze kroki na deskach Państwowego Teatru Lalka w Warszawie. W wywiadach wielokrotnie podkreślała, że wykonuje zawód z pasji, nie zależało jej na sławie, nie garnęła się w związku z tym także do występowania przed kamerami. Teatr w 100% jej wystarczał. W 2017 roku obchodziła jubileusz 40 lat pracy. W latach 80. występowała w teatrze Variété Gong, gdzie, jak sama przyznała, wystawiane były lekkie sztuki. A jak podają media, kolejnym debiutem w jej karierze był występ w zorganizowanym w Los Angeles koncercie charytatywnym Serce Dziecku. Zresztą bardzo ważnym elementem w jej karierze były także spektakle, które wystawiała dla dzieci i młodzieży. Jednak w pewnym momencie zaczęła grać również w filmach i serialach. Były to jednak zwykle role drugoplanowe. Możecie kojarzyć ją z występów w Klanie czy Ranczu. Wystąpiła także w Pitbullu, M jak Miłość, Na dobre i na złe, Kryminalnych czy Oko za oko. Jednak tak jak powiedziałam Wam we wstępie, dużą popularność zdobyła za sprawą swoich decyzji prywatnych, które budziły ogromne kontrowersje. A to wszystko dlatego, że w wieku 60 lat urodziła bliźniaki, Anię i Piotra. Jak sama przekonywała, do zajścia w ciążę bardzo mocno się przygotowała. Zrobiła wszelkie potrzebne badania i starała się jak najbardziej odpowiedzialnie podejść do tej roli. Pierwszy moment, kiedy zapragnęłam być mamą, pojawił się podczas rozmowy z moim lekarzem, który powiedział: Pani ma młody wiek biologiczny. Zdziwiłam się i to na tyle mocno zostało w mojej psychice, że wiedziałam i czułam, że mam jeszcze czas. Czułam w 100%, że dam radę.
Gdybym tego nie czuła, to na pewno bym nie realizowała do końca swojej decyzji i chęci. I tak się stało, wbrew wiedzy niektórych lekarzy ginekologów, mówiła. I tutaj wzbudziła tym kolejne dyskusje, ponieważ spekulowano, że pani Barbara skorzystała z metody in vitro, okłamując lekarzy, że jest 10 lat młodsza niż w rzeczywistości. To jest moja tajemnica i moja decyzja, mówiła w Wieczornym Ekspresie. Te wiadomości potwierdzał także magazyn Na Żywo. Ania i Piotrek urodzili się zdrowi, dostali 10 punktów w skali Apgar. Chęć bycia mamą nieraz jest tak silna, że pokonuje wszelkie bariery. Wszelkie, jeżeli naprawdę się chce, mówiła w wywiadach. Choć tutaj dużo spekulowano, ona sama powiedziała, że zaszła w ciążę w sposób naturalny, nie korzystając z in vitro. To Olgierd Łukaszewicz, który później zaangażował się w pomoc pani Barbarze, jeszcze o tym zaraz powiem, mówił, że to kłamstwo, czyli to, że była 10 lat młodsza, powinno trwać dla dobra dzieci. Ale pani Barbara dużo mówiła na temat swojego późnego rodzicielstwa. W wywiadach opowiadała o jego blaskach i cieniach. Jak sama przyznała, jej zdaniem wcześniej nie czuła się na siłach do tego, by zostać matką, a dojrzały wiek sprawił, że jest osobą odpowiedzialną i wiedzącą, czego chce. Ciążę i wczesne rodzicielstwo uważała za najpiękniejszy okres swojego życia. Natomiast kolejnym problemem, który pojawiał się, gdy pisano o, jak okrzyknięto panią Barbarę najstarszej polskiej matce, było to, że ona często mówiła, że właściwie nie do końca stać ją na utrzymanie swoich dzieci. Dlatego wiele osób zastanawiało się, po co się na nie w takim razie właściwie decydowała. Jednak z pomocą przyszedł jej Związek Artystów Scen Polskich i jego ówczesny prezes Olgierd Łukaszewicz. On wtedy zwrócił się do Ewy Kopacz, ówczesnej szefowej rządu, o pomoc finansową dla aktorki. I właśnie też w mediach bardzo dużo pisano, że pani Barbara zdecydowała się tak późno na dzieci, nie mając wsparcia, nie mając partnera, nie mając środków, by je wychować. Ona wtedy tłumaczyła. W moim przypadku zdecydowała biologia, a ciało było na tyle sprawne, że udźwignęło temat ciąży bliźniaczej bez żadnych powikłań, mówiła, dodając, że ojciec dzieci nie otrzymał praw do opieki nad nimi. Moje dzieci wiedzą, że był tata, był mężczyzna, który chciał mieć dzieci, że był ich tatą, ale z powodów, o których teraz nie powiem, nie ma taty. Mają tę podstawę psychiczną do tego, że są w tym pewnym sensie dowartościowane. W klasie moich dzieci jest sytuacja taka, że są dzieci, które mają tatę, ale i takie, którego nie mają. Myślę, że to jest dobry kierunek dla nich w tym momencie. Po urodzeniu dzieci Barbara Sienkiewicz utrzymywała się z emerytury wynoszącej 1250 zł. Starała się o zasiłek macierzyński i występowała w Sejmie. Wystosowałam pismo do Rzecznika Praw Obywatelskich. Dostałam odpowiedź od Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej wyjaśniające, wprowadzenie nowego świadczenia rodzinnego jest dopiero w fazie projektów. Oznaczało to, że na razie nie mogę liczyć na żaden zasiłek. Nie oczekiwałam niebotycznych kwot, liczyłam ewentualnie na powiedzmy 500 zł, bo taka kwota dałaby mi pewną stałość, szczególnie na przyszłość, mówiła. A pieniądze były tym bardziej potrzebne, że okazało się, że synek aktorki zmaga się z problemami.
Miał wzmożone napięcie mięśniowe, które jest częstą dolegliwością u bliźniąt. Wymagał rehabilitacji, która przynosiła efekty. Potem u Piotrusia wykryto także wadę wzroku, wymagającą kosztownego leczenia. Miał problem z nauką mówienia. A pani Barbara starała się nadal, mimo emerytury, pracować. Jak mówiła, najłatwiej było jej pracować w swoim zawodzie. Jak mówiła w Dzień Dobry Wakacje, nie chcę zostawiać aktorstwa. To mi da szansę budować prawy i porządny dom. Chciałabym, żeby dzieci były dobrze wychowane, szczęśliwe, żeby znały prawdziwe wartości ludzkie. A w ostatnich latach pani Barbara zajmowała się nie tylko dziećmi, ale także schorowaną mamą, która zmarła w maju 2023 roku tuż przed swoimi 95. urodzinami. Pani Barbara natomiast wystąpiła ostatnio w epizodach w serialach Przyjaciółki Na dobre i na złe. Media donosiły także, że pierwsze kroki stawiały w zawodzie również jej dzieci. Córka zajmowała się baletem, natomiast synek miał na swoim koncie debiut w Teatrze Wielkim. Jednak pani Barbara nie ukrywała, że nie była głucha na te wszystkie głosy, które mówiły o tym, że być może będzie jej ciężko wychować dzieci do wieku dojrzałego. Przekonywała jednak, że przygotowała się na taką ewentualność. Moje dzieci muszą twardo stąpać na swoich nogach i mieć podstawy do tego, żeby żyć, zarabiać i żeby były sprawne, mówiła w Super Expressie. Bardzo różnie w życiu bywa. Jakiś czas temu musiałam pojechać do Łodzi, załatwić jakąś sprawę. Jechałam samochodem, trasą szybkiego ruchu. Przed wyjazdem do Łodzi napisałam testament i zostawiłam go w domu. Muszę mieć wszystko dopięte na ostatni guzik. Staram się przewidzieć przyszłość, zaznaczała. I niestety właśnie ta najczarniejsza przyszłość się spełniła. Pani Barbara została znaleziona o 3:00 nad ranem 7 czerwca martwa w swoim mieszkaniu. Dzień wcześniej w godzinach wieczornych gorzej się poczuła. Przestraszyła się i zadzwoniła do znajomego, który pojawił się w jej domu koło godziny 3:00 w nocy. Podjęto wtedy próby odnalezienia bliskich czy krewnych, którzy mogliby się zająć dziećmi, ale niestety policja zawiozła dzieci do placówki opiekuńczej, jednego z domów dziecka w Warszawie. Trwa szukanie rodziny, bo póki co niestety bez skutku, a procedura jest taka, że jeśli się nie znajdzie żadna rodzina, skierowany będzie wniosek do sądu o ustalenie pieczy zastępczej, mówiło źródło jednego z magazynów. Informację o śmierci aktorki potwierdziła posłanka Wanda Nowicka i ciekawym wątkiem w tej historii jest właśnie ta znajomość. W jednym z wywiadów bowiem aktorka wspominała, że gdyby coś się stało, bliźniakami miałaby się właśnie zająć posłanka Lewicy. Dziennikarze szybko się z nią skontaktowali, ale ona powiedziała, że sama o sprawie dowiedziała się z mediów. Gdyby nie wszystko poszło zgodnie z planem, jestem przekonana, że znajdą się osoby, które wesprą rodzinę. W razie potrzeby zaopiekują się dziećmi, gdy będą takiej opieki potrzebowały.
Dzieciom pani Barbary życzę wspaniałych warunków rozwoju osobistego, wielu sukcesów w szkole, a w przyszłości satysfakcjonującej kariery zawodowej. Aktorka jednak podkreślała, że posłanka bardzo jej pomagała w różnych sprawach i dlatego właśnie tak się wypowiedziała, natomiast dzieci według niej są zabezpieczone. W ubiegłorocznej rozmowie z Super Expressem zapewniła, że zabezpieczyła dzieci na wypadek, gdyby coś jej się stało. Mówiła wtedy, że jej rodzina jest gotowa pomóc, jednak podjęła decyzję o powierzeniu opieki nad Anią i Piotrusiem innej osobie, mamie bliźniąt, z którą poznała się właśnie za pośrednictwem Nowickiej. Aktorka podpisała z nią akt notarialny, z którego jasno wynika, kto zostanie prawnym opiekunem Ani i Piotrusia w razie śmierci artystki. W tej samej rozmowie z Super Expressem zapewniała, że ma spisany testament, o czym już Wam wcześniej mówiłam. W mediach pojawiły się informacje, że do śmierci aktorki miała przyczynić się choroba, na którą cierpiała od pewnego czasu. Media dotarły także do sąsiadki pani Barbary, która wspominała, że o jej chorobie już od dawna było wiadomo, ale nikt nie przypuszczał, że sytuacja jest aż tak zła. Nasze dzieci były ze sobą bardzo zżyte, bawiły się na pobliskim trzepaku, tam gdzie stoją jeszcze przypięte rowery dzieci pani Basi. To wielka tragedia. Jeszcze 2 tygodnie temu wyglądała na okaz zdrowia. Ona chorowała, miała chyba żółtaczkę, coś tam po drodze też wyszło. Niedawno wyszła ze szpitala, niby w stanie dobrym, a tu takie smutne wieści. Nasze dzieci razem chodziły do szkoły, lubiły się, straszna tragedia. Co dalej z jej maluchami? Zawsze im pomagaliśmy, byliśmy bardzo zgrani. Miałam łzy w oczach, gdy wynosili ją na noszach, wspominała sąsiadka. Dzięki Bogu, że mama zdążyła być przy nich. Fajne dzieciaki, nieraz u nas nocowali, dodawała. Według informacji, jakie przekazał Super Express, pani Barbara Sienkiewicz spocznie w grobie rodzinnym, w tym samym, w którym pochowano jej matkę na cmentarzu komunalnym północnym w Warszawie. Tak jak powiedziałam na wstępie, ta historia miała szansę na happy end. Niestety nie wydarzył się on, a spełnił się ten najczarniejszy z scenariuszy, które pisali internauci, komentując tę sprawę, która przez pewien czas była bardzo głośna w mediach. Dziś nie ma już co spekulować, czasu się nie cofnie. Mam nadzieję, że dzieci pani Barbary odnajdą spokojny i szczęśliwy dom. Wam bardzo dziękuję, że byliście ze mną i że też sporo osób pisało do mnie, że ten odcinek chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Liczę na propozycję tego, co chcielibyście zobaczyć w przyszłości i oczywiście zapraszam na kolejne odcinki na moim kanale. Do zobaczenia, moi drodzy. Trzymajcie się ciepło. Cześć!